Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was drugiego marca w czwartek. Jestem Magda. To ja prowadzę dla Was kanał Czas dla Duszy. Kochani, dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Dziękuję Wam, że jesteście. Dziękuję Wam, że chcecie mnie słuchać. Dziękuję. I dziękuję Wam za wszystkie wiadomości, które dostałam na maila. Naprawdę to jest niesamowite. Ja chciałam, żebyście wiedzieli, że ja się bardzo szybko wzruszam. <laughs> Całe szczęście, że je przeczytałam wczoraj wieczorem. Więc nie byłam nigdzie w drodze, w podróży, ani nigdzie. Kiedyś tak nie miałam, wiecie, kiedyś, yy, kiedyś a tam na Titaniku wszyscy płakali, ja tam ani łza nie poleciała. A teraz po prostu widzę reklamę Rajstop i o Boże, jaka ta pani ma piękne nogi. Ale do czego, kochani? Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Dziękuję, dziękuję Wam za te wszystkie miłe słowa. Naprawdę to jest taki, naprawdę wiecie, to jest wiatr w moje skrzydła. Już nie w żagle, tylko w skrzydła. Dziękuję Wam bardzo. To jest niesamowite, że to wszystko, co mówię, tak trafia, tak, tak, tak Wam się to podoba, wiecie? A ja tak długo nie wiedziałam, czy, czy zacząć, czy nie zacząć. Ale wie co mi tam. Tak, takie to było moje marzenie, żeby tak wszystkim powiedzieć o czymś, to co ja czuję. Kiedyś Wam opowiem w ogóle, co mi się w życiu przytrafiło podczas operacji, ale to kiedyś po prostu, kiedyś, kiedyś to opowiem. Ech, kochani, dziękuję Wam. Naprawdę z całego serca Wam dziękuję, że jesteście, że piszecie, że się odzywacie. To jest niesamowite, wiecie. Chciałam też, żebyście wiedzieli, że ja jestem jedna, a Was trochę do mnie pisze. I ja jeszcze oprócz tego pracuję z duszami. Jestem, jestem mamą, normalnie pracuję. Jestem nie żoną, <laughs> ale mam też nie męża. I też, I też im muszę czas poświęcić. Mam też jeszcze dwójkę dorosłych dzieci, którym też poświęcam swój czas na tyle, ile mogę. Ale kochani moi, dziękuję. Naprawdę dziękuję. Dziękuję za to, że zostawiacie komentarze. Dzięki nim ten kanał się rozrasta. Dzięki łapkom w górę widzę, ilu, ilu osobom się to podobało. To jest niesamowite. A dzięki temu, że poświęcicie chwilkę i obejrzycie reklamę, to YouTube wypłaci mi wynagrodzenie. To nie są miliony, ale, ale są. Dzięki Bogu są. Zawsze. Zawsze te pieniądze pomogą mi się rozwijać. W planie mam naukę nowego.
Albo poszerzenie wiedzy. I być może dzięki tym środkom będę mogła sobie poszerzyć moją wiedzę, a później ją Wam przekazać. Dziękuję. Naprawdę dziękuję. Jestem, kochani, tak wzruszona tymi wiadomościami, które dostałam od Was na, na maila, że ze mną naprawdę proszę uważać, co piszecie. Bo, bo proszę uważać. Ale mamy dzisiaj drugi, drugi marzec. Jest czwartek. Jest piękny dzień nam się zaczyna. Nowy dzień. Warto pięć minut, trzy minuty na dzień dobry poświęcić sobie. Temu, że się obudziliśmy, nawet przytulić siebie, złapać się tak rączkami, objąć. Dzień dobry, moja kochana duszo. Jesteś, jesteś, chodź przeżyjemy ten dzień dzisiaj razem. Wiecie, nie zawsze jest tak miło, fajnie i w ogóle. Mi się też zdarza pokrzyczeć. Oczywiście, że tak. Nawet mi się tak właśnie wczoraj zdarzyło. Ale zacząć dzień w takich, w tych uczuciach miłości, to jest zupełnie, zupełnie inny dzień wtedy. Kochani, dusza, miłość bezwarunkową, ona ma tak jakby na stałe zapisaną w swojej podświadomości. My mamy na stałe gdzieś tam na twardym dysku zapisane bezwarunkową miłość. A jesteśmy tutaj po to, żeby doświadczać. My nie jesteśmy tutaj po to, żeby nas Bóg krzywdził, co niektórzy byli uczeni tego, prawda? Tak religię uczą, że o, poczekaj, kara boska cię dosięgnie, oj cię dosięgnie. Nie, nie dosięgnie. Bóg nie jest po to, żeby nas karać. Aniołowie są po to, żeby nam pomagać. Istoty świetliste są po to, żeby nas wspierać w tym wszystkim, czego sobie, co sobie zamarzyliśmy, zanim sobie tutaj zeszliśmy, żeby poprzeżywać. Wiecie, tak to wygląda. Skąd to wiem? Wiem to z przeczytanych książek. Jest szereg badań przeprowadzonych na to, że yy, dusza się wciela ileś razy, ileś, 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 że między wcieleniami dochodzi do planu duszy. Skąd się to wie? To się wie z regresji. To się wie z regresji, kiedy yy, wprowadza się człowieka. Znaczy się też takie regresje robię, nie wprowadzam nigdy w stany hipnotyczne, bo nie, wprowadzam w stany głębokiego relaksu i wtedy się dowiadujemy, co się dzieje. Także to jest po prostu niesamowite. Nie, wiecie, co jestem przeciwnikiem hipnoz, bo tutaj też pytacie mnie w mailach o hipnozy. Nie robię hipnoz, dlatego że yy, może i są dobre, może i one coś robią, ale na moje to nie jest zgodne z duszą. Ponieważ robiąc hipnozę, możemy w człowiekowi w głowie coś tam pozmieniać, w jego podświadomości, powprowadzać nowe, a to nie o to chodzi. Bo jeżeli dusza na przykład ma jakiś nałóg i, no i nie radzi sobie z tym nałogiem, no i naprawimy mu w głowie ten nałóg, ale to nie naprawi ona sama.
Wiecie, i w, i jakoś, no, no nie, no nie robię takich rzeczy. I robię tylko regresję po to, żeby ktoś sobie zobaczył, co warto z poprzedniego wcielenia wziąć na to wcielenie. Albo na przykład talenty. Miałam ostatnio dziewczynę, która yy, w trakcie regresji odkryła, że ona potrafi gotować. Wiecie? I to było niesamowite, bo nawet nie tyle co gotować, ale piec ciasta. Jak po prostu przysłała zdjęcie pierwszego zrobionego tortu. <laughs> Słuchajcie. Mistrzostwo dosłownie. Dosłownie mistrzostwo. I mówi, robiła z głowy praktycznie. Pierwszy raz się wzięła za Pierwszy raz się wzięła za pieczenie ciasta i zrobiła go, zrobiła, zrobiła praktycznie z głowy. Kochani, ale co nam karty chcą na dzisiaj powiedzieć? Wiecie, jak będziecie oglądać moje filmy, patrzcie sobie na, na zegar. Jak one się wyświetlają, o jakim czasie, co ja mówię. To jest, ja tutaj od czasu do czasu zerknę na telefon i dosłownie, i zerkam akurat w tych minutach takich siedem siedem, sześć sześć i co ja wtedy mówię. Ale kochani, to co ja mówię, to są wibracje już. Wy też patrzcie na to, co myślicie, co mówicie. Wiecie, ja mm, cały czas powtarzam, że używamy tych słów, które, które brzmią dobrze. Słowa jest mi ciężko. Jak jest ci ciężko, to jest ciężko. No nie będziesz mówić, że jest lekko. Ale będę z tym walczyć. Nie będę z tym walczyć. Ja będę to doświadczać, kochani. Dobrze? Uczmy się takich rzeczy. Od podstaw, po prostu. Albo boję się, boję się. Nie bój się. Bo strach to są te bramy, to są te żelazne bramy. Nie bój się, naprawdę nie bój się. To zaufanie, że wszechświat ci pomoże, że poprowadzi cię tą drogą, którą wybrała sobie twoja dusza, to właśnie o to w tym chodzi. A mało tego, wiecie, jak przyszliśmy sobie tutaj doświadczyć samotności, że chcemy być sami na to wcielenie i usilnie szukamy drugiej połówki, drugiego człowieka, żeby był z nami. I wiecie, i no nie uda się, po prostu nie uda się. Nie ma co, trzeba się po prostu pogodzić, zaakceptować ten stan. Okej, jestem sama, widocznie taki jest plan dla mnie. Wiecie, ja wiem, że to się łatwo mówi, uwierzcie mi. Ja wiem, bo ja też w życiu dużo przeszłam. I mając teraz tą mądrość, mo-, no, no mądrość, no dziękuję, Kuro. Mając teraz tą mądrość, jaką posiadam, to czym jest dusza, jak ona się zachowuje, po co tu jest, zupełnie inaczej doświadczam.
Wcale nie oznaczając, że nie ryczę. Ryczę. Wszyscy musimy płaczeć, płakać. Mężczyźni i kobiety. W mężczyznach są dusze, dusze, w kobietach są dusze, dusze. Dusza nie ma określonej płci. Raz jesteśmy kobietą, raz jesteśmy mężczyzną, raz doświadczamy w ciele męskim, raz doświadczamy w ciele żeńskim. To nie ma znaczenia. Jak facetowi jest ciężko, to niech po prostu sobie usiądzie gdzieś i popłacze, a jak chce, to niech pójdzie sobie pokrzyczy, albo niech pójdzie porąbać drewno. Niech to przez wysiłek wyrzuci z siebie. Nam kobietom jest prościej. Mężczyznom wcale tak prosto nie jest. Bo oni są, od małego mają wpajane, że nie płaczą, że mają być twardzi, że mają sobie ze wszystkim radzić. Wiecie, jak ja tu dzisiaj broję? Słyszycie, muzykę teraz wyłączyłam. Że mają sobie ze wszystkim radzić, a to wcale tak nie jest. I my kobiety popatrzmy też na mężczyzn troszeczkę inaczej. Popatrzmy na mężczyzn jak na duszę w ciele, a nie jak na tych, którzy powinni zadbać o wszystko, zatroszczyć się o wszystko. Oni mają częściej taki, tak dosyć, częściej niż kobiety mają dosyć mężczyźni. Im jest trudniej, może też nie zawsze pokazują uczucia, ale wiecie, oni nie pokazują tych uczuć w dwie strony. Nie potrafią być ciepli i, i tak jakby kobiety sobie tego życzyły, ale też nie potrafią pokazać, a może nie chcą, nie wiem. Ale nie jest im łatwo pokazać, jak cierpią. Bo baba pójdzie wygada się drugiej babie. Bywa tak. Chociaż z tym też trzeba uważać, co gadamy ludziom, bo coś, co powiemy, zostaje już zasilone energią. Więc jeżeli chodzimy i gdzieś mówimy, oj, ten mój mąż to taki i taki i taki, to nigdy nie wiemy, czy ta przyjaciółka powie, no, tak jak ja bym to powiedziała. Takiego sobie wybrałaś, takiego masz, może coś odpracowuje. A ta druga powie, no tak, to łajdak, to łobuz, to taki, to taki. No i zasili, no i ty sobie pójdziesz, a ona poleci gdzieś i mówi, ty wiesz, co tam się dzieje, a o matko, i teraz już trzy biadują nad tym mężem, jakim on jest. No jak dostał ten mąż taki zastrzyk energii od sąsiadek i od koleżanek, to on na pewno się nie zmieni na lepszego męża. I tak samo jest z każdą sytuacją. Jak opowiadamy, że jak nam ciężko w pracy, bo biznes nie idzie, to tak, albo się będzie połowa cieszyć, a połowa się będzie zamartwiać, czyli ciebie umartwiać i twój biznes. Więc nie. Wiadomo, trzeba uważać, warto się wygadać, bo warto się wygadać, ale to też trzeba uważać komu. Jeżeli mamy kogoś z taką świadomością duchową, To warto to powiedzieć jemu. Was przepraszam, ale od czasu do czasu mi się <laughs> ziewa, ale to tylko dlatego, że no jest tak rano. <laughs> Ale moi kochani, no dobrze, to może czas na kartę. Także uważajcie, tak? Bo energia zasila, to jest... Energia jest niesamowita. Jak mamy tą świadomość energii, wiecie, to możemy wszystko. Możemy przenosić góry, możemy uzdrawiać swoje ciała. Możemy. Wyleciała karta. I co to wy... PRZEMYŚL to. Ta karta już była chyba, ale PRZEMYŚL to. PRZEMYŚL to, o czym teraz sobie myślisz. PRZEMYŚL to. Jakie ma piękne kolory ta karta. PRZEMYŚL sobie to, o czym teraz myślisz. A pokażę Wam coś jeszcze. PRZEMYŚL to. A istnieje jeszcze coś lepszego. Widzicie? Ta karta była przy tej karcie. PRZEMYŚL to. PRZEMYŚL sobie, po prostu PRZEMYŚL. PRZEMYŚL, czy warto. PRZEMYŚL, czy tego na pewno chcesz. Wiecie, czasami mamy takie pragnienia, że ja nieraz się pytam, a co by się zadziało, gdybyś naprawdę to dostała? Oj, jest taka konsternacja. Rzadko kiedy słychać radość, rzadko kiedy słychać wdzięczność, tylko takie ojej, ale to już? A ja mówię, no tak, no, no wyobraź sobie, że ty tego chcesz i jutro to się zadziewa. Takie przychodzi Arabela, przekręca pierścień, pstryk i już jest. Wiecie co? Więcej osób niż połowa mówi, nie, no to ja jeszcze nie jestem gotowa. Także uważajmy, uważajmy, o co prosimy, uważajmy, co myślimy, uważajmy. Przemyślmy to, PRZEMYŚL to, PRZEMYŚL to. Powiem Wam tak, uważajcie też, co komu mówicie. Ja wiem, że tutaj są wszyscy tacy dobry, dobrzy na tym kanale. Jest tyle, tyle ochów, achów, aż miło po prostu. Ale zdarzają się też hejty. Uważajmy też, jakie wskazówki, jakie komentarze, do kogo puszczamy. Ostatnio mi się trafił komentarz, że tam brzydko czytam, tratatata i coś tam jeszcze, że, że się mylę. No dobrze, ale ktoś może pomyślał, a może to była jakaś moja lekcja, a może ja się mocno jąkałam i musiałam to przeczytać. Widzicie? I teraz mam nadzieję, że ta osoba będzie mnie dzisiaj słuchać i to usłyszy. I nie zdążyłam jej odpisać, ponieważ ten komentarz gdzieś tam odhaczyłam, przeczytałam, zostawiłam łapkę i, i on mi uciekł. Ale no i nie miałam czasu go poszukać. Ale uważajmy, nie oceniajmy ludzi. Naprawdę też nie oceniajmy. Ja to widzicie, tam tak gadam trochę tego, trochę tego, bo to tak czasu nie ma, bo to jakoś tak, ale kiedyś znajdę na to czas. Zobaczycie, będę mniej pracować, Szkoła się niedługo mi kończy w kwietniu, więc będzie więcej czasu. Kochani, to co? PRZEMYŚL to. Naprawdę, przemyślmy. Zanim coś komuś powiemy, to przemyślmy. Oczywiście, że ja też tam chlapnę. Każdy chlapnie. Ale czasami naprawdę warto się ugryźć w język i zobaczyć. Może ja nie widzę, nie dowidzę i dlatego tak przeczytałam. Wiecie, te komentarze, które są potrzebne, bo tam chyba było napisane, ale straszne czytanie. Te, które są potrzebne, to są cudowne, tak? Zmień tło, mów inaczej, nie mów trzy razy dzień dobry, bo to nas denerwuje. Takie rzeczy, takie rzeczy są potrzebne. Bo ja jestem dla was, wy jesteście dla mnie. Wam ma się miło słuchać mnie, a mi się ma miło mówić do was. Jak ja wiecie co w ogóle? Jak ja bym chciała was zobaczyć, to jest niesamowite, ale dobra, PRZEMYŚL to. Któryś z elementów twojego planu powinien być poddany ponownemu rozważaniu? Poświęć nieco więcej czasu na przeanalizowanie swojego projektu lub złożonej ci propozycji. Podziel się swoimi planami z zaufanym przyjacielem lub doradcą, dzięki czemu będziesz mógł uzyskać obiektywną odpowiedź zwrotną. Poproś również swoje anioły o przewodnictwo. Karta ta może oznaczać również, że obecnie nie jesteś, nie jest właściwy moment na dokonanie zmiany w życiu, jaką obecnie rozważasz. Przyjdzie na to lepszy czas lub też dojdziesz w przyszłości do wniosku, że pragniesz dokonać transformacji innego typu. No widzicie? Tak właśnie ta karta mówi. PRZEMYŚL to. Dzisiaj sobie po prostu usiądź drugiego marca i wszystko przemyśl. I to tak warto przemyśleć, wiecie, bo za chwilę mamy pełnię. Nie wiem kiedy, ale od tej pełni później do, do nowiu księżyca, to wtedy tam się dzieje, tak? Bo księżyca ubywa, to my odcinamy, pozbywamy się tego, czego nie chcemy. Teraz dobieramy, jak księżyca dobiera do pełni, czyli dobieramy wszystko, dobieramy miłość, dobieramy bogactwo, dobieramy, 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 a później odcinamy. O, zdrowie teraz sobie dobieramy, prosimy o zdrowie, a później odcinamy wszelkie choroby, wszelki niedostatek, wszystko sobie odcinamy, kochani. Wiecie co, ja już tutaj dzisiaj gadam osiemnaście minut prawie. Bardzo Was przytulam, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za wszystko, za każdy komentarz. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że mnie słuchacie. Dziękuję za te przemiłe słowa. Dziękuję. Już teraz wiem, że będę czytać maile w domu, nie w tramwaju. <laughs> Bo to może się skończyć dziwnie. Potokiem łez ze szczęścia. Niesamowite to jest. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Życzę cudownego dnia. Popatrzcie na ten dzień. Wiecie, ostatnio dostałam w trakcie przeka- przekaz w trakcie czytania Kronik Akaszy. Żyć tak, jakby jutro miało nie być. Żyjcie tak dzisiaj, jakby jutra miało nie być. Zachwycajcie się, popatrzcie jeszcze raz na wszystko innym okiem. Tak jakby jutro to miało zniknąć. Przytulam, Magda.